Witam cię serdecznie w przestrzeni Spokój Psalmów. To twój moment na zatrzymanie. Bez pośpiechu, bez obowiązków. Tylko ty, Słowo Boże i chwila prawdziwego spokoju. Codzienność w Polsce potrafi przytłoczyć. Praca, dom, media, niepewność jutra. Każdy z nas potrzebuje chwili oddechu, chwili ciszy pośród hałasu. Ten kanał powstał właśnie po to, byś mógł znaleźć duchowy azyl. Razem sięgamy do psalmów, by odnaleźć pokój. Nie idealny świat, ale prawdziwy odpoczynek w Bogu, tu i teraz. Zostań ze mną. Odłóż na bok swoje zmartwienia i pozwól prowadzić się słowom, które przez wieki dawały siłę ludziom w najtrudniejszych momentach. Zanim zaczniemy naszą duchową podróż, pozwólmy ciału i duszy się wyciszyć. Poczuj, jak napięcie opuszcza twoje ramiona. Jeśli możesz, zamknij oczy na chwilę. Nie ma presji, nie ma pośpiechu. Ten czas należy do ciebie i do Boga. Módlmy się razem. Panie, otwórz moje serce na Twoje słowo. Niech ten psalm przemówi do mojej duszy i przyniesie pokój, którego szukam. Przygotuj mnie na spotkanie z Tobą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Teraz jesteśmy gotowi. Pozwólmy Dawidowi być naszym przewodnikiem w tej chwili ciszy i kontemplacji.
Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie zabraknie. Na zielonych pastwiskach pozwala mi leżeć, nad wody spokojne mnie prowadzi.
Zatrzymajmy się przy tych pierwszych słowach. Pan jest moim pasterzem. To deklaracja zaufania, która może zmienić całe nasze życie. Gdy Dawid pisał te słowa, nie znajdował się w pałacu, ale prawdopodobnie na pustkowiu, w trudnych chwilach swojego życia. Duszę moją pokrzepia, wiedzie mnie ścieżkami sprawiedliwości, przez wzgląd na imię swoje. Duszę moją pokrzepia. W języku hebrajskim oznacza to dosłownie przywraca mi życie. Nie chodzi tylko o fizyczne przetrwanie, ale o odnowienie naszej wewnętrznej siły, naszej nadziei, naszego sensu życia. Choćbym chodził doliną śmierci, nie ulęknę się złego, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i Twój kij są moją pociechą. Dolina śmierci. Każdy z nas zna takie miejsca w swoim życiu. Miejsca, gdzie czujemy się zagubieni, przestraszeni, samotni. Ale Dawid nie mówi, jeśli będę chodził, ale choćbym chodził, jakby wiedział, że te doliny są nieuniknione w ludzkim życiu. Przygotowujesz przed mną stół wobec mych przeciwników. Namaszczasz mi głowę olejkiem, kielich mój jest pełny po brzegi. Ten obraz uczty w obecności wrogów jest niezwykły. Bóg nie usuwa naszych problemów, ale zaprasza nas do stołu w samym ich centrum. To obraz niezwykłej odwagi i zaufania.
Tak, dobroć i łaska pójdą za mną przez wszystkie dni życia mego, a zamieszkam w domu pańskim po najdłuższe czasy. Dobroć i łaska będą mnie naśladować. W oryginale użyte jest słowo, które oznacza gonić, ścigać. Boża miłość nie czeka biernie, ale aktywnie nas ściga, dogania, otacza opieką.
Ten psalm napisał Dawid, człowiek, który przeszedł niezwykłą drogę od prostego pasterza do króla Izraela. Ale zanim został namaszczony na króla, przez lata pielęgnował owce w okolicznych wzgórzach Betlejem. Wiedział, co oznacza troska o każdą owcę. Znał każde z nich po imieniu, rozpoznawał ich głosy, prowadził je do najbezpieczniejszych miejsc. Praca pasterza w starożytnej Palestynie była niebezpieczna. Trzeba było chronić stado przed dzikimi zwierzętami, lwami, niedźwiedziami, wilkami. Pasterz musiał być gotowy oddać życie za swoje owce. To nie była tylko praca, to była miłość wyrażona w całkowitym poświęceniu. Gdy Dawid mówi: Pan jest moim pasterzem, używa najpiękniejszej metafory miłości Boga. Miłości, która zna nas osobiście, która prowadzi nas bezpiecznymi ścieżkami, która chroni nas przed niebezpieczeństwem, nawet kosztem własnego życia. W czasach Dawida znalezienie zielonych pastwisk było prawdziwym błogosławieństwem. Palestyna to przeważnie skaliste, suche tereny. Zielona trawa oznaczała życie, pokarm, bezpieczeństwo, możliwość odpoczynku. To obraz tego, co Bóg chce nam dać. Nie tylko przetrwanie, ale prawdziwe odżywienie duszy. Wody spokojne to szczególnie ważny obraz. Owce nie umieją pić z wartkich strumieni. Mogą się utopić. Dobry pasterz prowadzi je do cichych, spokojnych wód, gdzie mogą bezpiecznie ugasić pragnienie. Tak Bóg prowadzi nas do źródeł pokoju, do miejsc, gdzie możemy bezpiecznie odnowić nasze siły. Dziś, w naszym zabieganym świecie, gdzie każdego dnia bombardują nas informacje, problemy, niepewność jutra, te słowa brzmią równie mocno jak 2,5 tysiąca lat temu. Czy nie potrzebujemy pasterza, który pokaże nam właściwą drogę? Czy nie tęsknimy za zielonymi pastwiskami pokoju w naszych sercach?
Teraz zastanówmy się nad naszymi własnymi dolinami śmierci. Dla każdego z nas wyglądają one inaczej. Może to twoja praca, która zamiast dawać spełnienie, przytłacza cię i zabiera radość z życia. Może to długotrwała choroba twoja lub kogoś bliskiego. Może to samotność, która jak ciężka kurtyna zasłania ci widok na przyszłość. Może to problemy finansowe, rachunki, które rosną szybciej niż twoje możliwości ich opłacenia. Może to niepewność o przyszłość dzieci w świecie, który wydaje się coraz bardziej nieprzewidywalny. Może to rozpad relacji, która była dla ciebie bardzo ważna.
Dawid nie obiecuje, że tych dolin nie będzie. To byłaby fałszywa obietnica. Mówi coś znacznie ważniejszego, że nie będziemy w nich samotni, bo Ty jesteś ze mną. To nie teoria teologiczna, to żywe doświadczenie człowieka, który rzeczywiście przechodził przez mroczne doliny. Wyobraź sobie konkretnie swojego największego zmartwienia w tym tygodniu. Może to rozmowa, której się obawiasz. Może to wizyta u lekarza. Może to decyzja, którą musisz podjąć, a konsekwencje będą trwałe. Może to konflikt z kimś bliskim, który trwa już od dawna i nie wiesz, jak go rozwiązać. Teraz wyobraź sobie, że nie idziesz przez tę trudność sam, że masz przy sobie przewodnika, który zna każdą ścieżkę, który przewidział każdą dziurę na drodze, każdy kamień, o który można się potknąć, przewodnika, który nie tylko zna drogę, ale kocha cię na tyle, żeby iść z tobą krok po kroku. Przygotowujesz przed mną stół wobec mych przeciwników. To jeden z najwspanialszych obrazów w całej Biblii. To znaczy, że Bóg zaprasza nas do uczty nie po tym, jak nasze problemy się skończą, ale w samym ich centrum. Nie musimy czekać, aż wszystko się ułoży, żeby doświadczyć Bożej obecności. Wyobraź sobie siebie, siedzącego przy bogato zastawionym stole, podczas gdy dookoła szaleją twoje problemy. To obraz niezwykłej odwagi. Nie ucieczki od rzeczywistości, ale przyjmowania Bożego zaproszenia do pokoju pośród burzy. Kielich pełny po brzegi to obraz obfitości Bożych darów. Nie skąpej porcji, nie minimum potrzebne do przetrwania, ale obfitość, która przewyższa nasze potrzeby i oczekiwania.
Teraz zapraszam Cię do chwili głębszej refleksji. Jeśli możesz, zamknij oczy. Jeśli jesteś w miejscu, gdzie nie możesz zamknąć oczu, po prostu skoncentruj się na moim głosie i pozwól obrazom wypełnić Twoją wyobraźnię. Wyobraź sobie siebie siedzącego przy tym stole, który Bóg przygotował specjalnie dla Ciebie. Jak wygląda to miejsce? Może to zielona polana pośród wzgórz? Może cichy zakątek przy strumyku? A może to Twoje ulubione miejsce z dzieciństwa, gdzie czułeś się bezpiecznie? Co widzisz na tym stole? Może pokój dla Twojego niespokojnego serca? Może siłę na jutrzejszy dzień? Może nadzieję, która pomoże Ci patrzeć w przyszłość? Może przebaczenie dla błędów, które wciąż Cię dręczą? Może miłość, której tak bardzo potrzebujesz? Spójrz wokół siebie. Widzisz swoich przeciwników? Nie muszą to być konkretni ludzie. Może to twoje lęki, twoje wątpliwości, twoje poczucie winy, twoja samotność. Ale zauważ, nie mogą one zbliżyć się do stołu. Masz bezpieczną przestrzeń, miejsce pokoju pośród chaosu. Posłuchaj jeszcze raz tych słów. Pozwól im wniknąć głęboko w twoje serce. Pan jest moim pasterzem. Niczego mi nie zabraknie.
Co to znaczy dla ciebie dzisiaj? Gdzie w twoim życiu najbardziej potrzebujesz doświadczyć tej obecności dobrego pasterza? Może w relacjach z rodziną? Może w pracy? Może w tym wewnętrznym miejscu, gdzie mieszkają twoje najgłębsze obawy? Zadaj sobie pytanie, gdzie czuję się zagubiony jak owca bez przewodnika? Gdzie potrzebuję, żeby ktoś poprowadził mnie bezpiecznymi ścieżkami? Pozwólmy sobie na 30 sekund ciszy, żeby te pytania mogły znaleźć echo w naszych sercach. A teraz módlmy się razem, każdy w swoim języku serca. Panie, mój pasterzu, dziękuję Ci, że znasz nie tylko moje imię, ale każdy mój krok, każdą moją łzę, każde moje westchnienie. Dziękuję, że widzisz moje doliny, te, przez które już przeszedłem i te, które mogą czekać przede mną, i obiecujesz, że nie zostawisz mnie samego. Dziś kładę przed Tobą wszystkie swoje zmartwienia. Tu możesz wymienić w myślach to, co najbardziej Cię niepokoi. Oddaję Ci swoje lęki o jutro, swoje żale z przeszłości, swoje zmęczenie dniem dzisiejszym. Proszę Cię o łaskę zaufania, szczególnie wtedy, gdy droga wydaje się niejasna, gdy nie rozumiem Twoich planów. Pomóż mi pamiętać, że Twoja dobroć i łaska będą mnie naśladować nie tylko w dobrych dniach, ale przez wszystkie dni mojego życia, przez radosne i smutne, przez spokojne i burzliwe. Dziękuję Ci za ten stół, który przygotowałeś.
Gdy dziś wyjdziesz z tego czasu modlitwy i wrócisz do swojego codziennego życia, chcę, żebyś pamiętał o jednej fundamentalnej prawdzie. Masz pasterza. To nie są tylko piękne słowa z dawnych czasów, to żywa rzeczywistość, która może zmienić sposób, w jaki patrzysz na każdy dzień. Nie jesteś sam, gdy idziesz rano do pracy i czujesz ciężar odpowiedzialności na swoich ramionach. Nie jesteś sam, gdy próbujesz być dobrym rodzicem, a czasem czujesz, że nie dajesz rady. Nie jesteś sam w swoich lękach o przyszłość, o zdrowie, o bezpieczeństwo swoich bliskich. Nie jesteś sam w tych nocnych godzinach, gdy nie możesz zasnąć, bo przewracasz w głowie problemy, które wydają się nie mieć rozwiązania. Nie jesteś sam w tych chwilach, gdy czujesz się niepotrzebny, niezrozumiany, zapomniany. Może dziś, gdy poczujesz narastający niepokój, gdy poczujesz, że tracisz grunt pod nogami, powrócisz do tych słów. Pan jest moim pasterzem. Niczego mi nie zabraknie. Może powtórzysz je kilka razy, pozwolisz im uspokoić twoje serce. Może dziś, gdy będziesz szedł ulicą, pomyślisz o zielonych pastwiskach i spokojnych wodach i poczujesz, że twoja dusza może odpocząć.
Do zobaczenia jutro, gdy spotkamy się znowu przy następnym psalmie. Jutro odkryjemy razem kolejne skarby mądrości, które Bóg zostawił dla nas w swoim słowie. Kolejne słowa pocieszenia, kolejne obietnice, kolejne powody do nadziei.
Pamiętaj, przez cały dzień w spokoju psalmów zawsze znajdziesz schronienie dla swojej duszy. To miejsce będzie czekać na ciebie, gdy będziesz potrzebował chwili wyciszenia, gdy będziesz szukał słów pocieszenia, gdy będziesz chciał po prostu być w obecności tego, który cię kocha. Niech cię Bóg błogosławi i strzeże. Niech rozjaśni nad tobą oblicze swoje i niech cię obdarzy pokojem. Idź w pokoju, wiedząc, że jesteś kochany, że nie jesteś sam, że masz pasterza, który prowadzi cię ścieżkami życia. Reverently. Amen. Dziękujemy, że byłeś z nami. Do zobaczenia jutro.